Na wstępie chcę powiedzieć, że dziś w godzinach wieczornych na moim fanpage'u na Facebooku, do którego macie link w opisie, pojawi się konkurs na AWP Gorączkowy Sen, który jest organizowany w easycase.pl. I w opisie macie również link do strony EasyCase, gdzie przy użyciu kodu Nexu możecie zgarnąć darmową skrzynkę. A więc cześć, witajcie, ja jestem Nexu i dziś odskoczymy sobie od tematu zjeżdżalni wodnych, magicznych sztuczek i tak dalej. A mianowicie przedstawię wam najbardziej żenujące podróbki znanych marek. Pomysł do tego filmu podrzucił Tomek na fanpage'u, także wielkie dzięki. A kolejny film standardował. Pojawi się powiedzmy za 222 godziny. Każdy 10 łapek skracza za o jedną godzinkę, a każdy komentarz o jedną minutkę. A więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. O iPhoneie marzy nie jeden z was. I nie jeden z was również go posiada. Jak wszyscy wiemy charakterystyczną cechą dla iPhone'a jest nadgryzione jabłko, Jednakże ta chińska podróbka przebiła wszystko. W tyle zamiast jabłka otrzymujecie gruszkę. Powiem, że jak zobaczyłem owe zdjęcie, to po prostu się załamałem. I ja rozumiem robić podróbkę, ale aż taką. Większość was nosi buty od firmy Nike, ale pewnie też jest wielu zwolenników Adidasa, czy też innej marki obuwia. Jednakże pewna firma postanowiła stworzyć buty Mike, tak jak jakiś facet po prostu Mike. Buty te miały nawet podobne znaczek do dobrze nam znanej firmy. Po tych dwóch poprzednich podróbkach pewnie zachciało wam się pić, dlatego przychodzę do was z Red Bullem. A nie, jednak nie, przychodzę do was z Red Bullem. Jest to prawdopodobnie napój owocowy, który pochodzi z Tajlandii. Google, Play Store czy też WhatsApp. Na Google szukamy informacji, a na Play Store pobieramy wszelkie aplikacje. Ale w Chinach możemy się ubrać w sklepie Google lub Play Store. Przyznam sam, że nie bardzo wiem, jak to zjawisko skomentować. Wcześniej wspomniałem o firmie Nike czy też Mike i Adidas. Jednakże w Azji możecie kupić bluzę Abidas, która tak jak Adidas ma trzy paski, jednakże chyba wkradła im się jakaś literówka i z Adidasa powstał Abidas. A na koniec perełeczka czyli Nokia, a dokładnie Nokia 3310, nasz dobrze znany, nieśmiertelny telefon, też znalazł swojego podrabiańca, a mianowicie firmę Nokla, która również wyprodukowała pseudo-pancerne urządzenie. A więc to było na tyle w tym takim króciutkim i odskoczniowym, jak mogę to ująć materiale. Jeżeli chcecie jutro zjeżdżanie wodne lub coś w tym stylu, to zostawcie tutaj na przykład 1500 lp w górę. Jeżeli tutaj wytrwałeś lub wytrwałaś, napisz w komentarzu wytrwałem lub wytrwałam i zapraszam Was na fanpage'a na konkurs, który odbędzie się dziś wieczorem. Będziecie mieć szansę zgarnąć za darmo 100 zł. Także co, trzymajcie się, na razie. Cześć.